Witam, M.S. Lisowski na szlaku. Rejs 33. Grudzień to miesiąc szczególny w polskiej historii. Oznaczony dramatami, tragediami, przelewem krwi, dramatycznymi również zmianami na szczytach władzy. Ten grudzień roku 2023 nie różni się niczym, niestety. Co prawda władza otrzymała mandat demokratyczny, ale postępuje niedemokratycznie. Pomyślałem sobie, w jaki sposób skomentować to, co się w tej chwili dzieje, czyli te łamanie konstytucji, bezczelne łamanie ustaw, nie liczenie się z niczym, z nikim, wykorzystanie siły do realizacji swoich celów, nie czekając na jakieś zmiany ustawowe, na przeprowadzenie procesu demokratycznego, do wprowadzenia tych zmian w sposób legalny. Nie, po prostu trzeba było iść na rympał. Jak to skomentować? Pomyślałem sobie, że pasuje do tego ta książka. Książka, powieść biograficzna Antoniego Ossendowskiego o Leninie. Co prawda nie jest to biografia stricte rzecz biorąc, ale można z niej wyciągnąć ciekawe wnioski, ciekawe konstatacje, ciekawe porównania. Ja skupię się na dwóch. Młody Lenin, Włodzia, kiedyś udał się swoim ojcem, który był takim rewizorem oświatowym, na zapadłą wieś, gdzieś daleko od cywilizacji. I jadąc tam z ojcem, zastanawiał się nad pewną rzeczą. Otóż w Rosji mieszka ponad 100 narodowości, posługujących się różnymi językami, wywodzących się z różnych kultur, na różnym etapie cywilizacyjnym, czyli trudno do pogodzenia różne te narodowości. Jak je skupić wokół jakiejś jednej idei, którą Lenin chciał zaszczepić i wprowadzić nowe życie, nowy świat w Rosji, czyli nową ideologię.
I wówczas to znalazł tą jedną rzecz, jedną sprawę, która może te wszystkie narody tak podzielone zjednoczyć. Tą sprawą jest nienawiść. Nienawiść do wszystkiego, do wszystkich. I ta nienawiść miała być tym zaczynem rewolucji. I tak się stało. Czy czegoś to Państwu nie przypomina? I druga rzecz. Lenin, kiedy już zdobył Piotrogród, objął władzę siłą, wówczas dochodzić zaczęło do masowych mordów, gwałtów i palenia wszystkiego tego, co się wiązało w jakikolwiek sposób z tym starym światem. Wówczas Lenina próbowano nakłonić do tego, aby zatrzymał te wszystkie straszne rzeczy, które się tam działy na ulicach. Lenin wówczas powiedział, oczywiście według Ossendowskiego, że nie, niech robią. Niech robią to, co chcą. Niech wreszcie odreagują. Niech wreszcie ta nienawiść znajdzie swoje ujście. Wówczas dochodziło również do rozbijania sarkofagów w cerkwiach, wywlekano szczątki carów. Nienawiść musiała znaleźć ujście. Czy to czegoś nie przypomina? I tyle na dzisiaj przed świętami do mojego spojrzenia na ten świat, o którym mamy w tej chwili za oknami. Już niestety nie na ekranach w części telewizorów, ale są jeszcze miejsca, wolne media, rzeczywiście wolne. Na pewno tym wolnym medium jest WolnaDroga. Apelujemy o to, aby nas czytać, aby nas prenumerować. Jest taka możliwość na stronie internetowej, żeby nas w ten też sposób wspierać. My nie poddamy się, nie poddaliśmy się przez te 40 lat z okładem, nie poddaliśmy się komunie, nie poddaliśmy się też władzom Platformy Obywatelskiej, kiedy I onegdaj były takie próby. Zapraszamy do czytania. Na pewno tam znajdziecie wiele ciekawych rzeczy i historii, i muzyce. Zapraszamy również do komentowania. Taka możliwość istnieje. I życzę zdrowych, spokojnych świąt. Choć może się jeszcze odezwę, ale nigdy nic nie wiadomo. M.S. Lisowski płynie dalej. Rejs 33 dobiegł końca.